Halo? Jest ktoś? Jest.
Halo, halo.
Halo, halo, dzień dobry, witamy serdecznie.
Witamy, ja też witam bardzo, bardzo serdecznie. Przed południem? Nie, już po południu chyba jest.
Tak. Jest po południu, trzydzieści siedem minut jest po południu. No tak.
No tak.
trzydzieści siedem minut po południu.
Tak, tak, zgadza się.
No.
Wiecie co, posprzątaliśmy sobie od rana.
Tak.
To znaczy Tomka nie było troszkę czasu, bo załatwiał sprawę w mieście.
Yy, tak, no nie było.
<clears throat> Ja byłam z kolei w sklepie na drobnych zakupach.
Nie było mnie.
Dzisiaj zaplanowaliśmy sobie na obiadek spaghetti zrobimy.
Tak. Dzisiaj pieski rządziły w domu, jak nas nie było.
Tak, dzisiaj pieski rządziły i słuchaj, jak weszłam do domu, to w ogóle odkurzacz nie był schowany. I odkurzacz był taki cały roz, rozwalony na, na pokoju.
A. Gryzły, gryzły.
Znaczy, może nie wiem, czy gryzły, w każdym razie na pewno się gryzły. Podejrzewam, że to była już zazdrość, że, że nas nie ma i między sobą tam walczyły trochę.
Tak.
I dlatego ten odkurzacz też był, no tak wiecie, niekoniecznie,
Niekoniecznie w nieładzie. W ładzie.
niekoniecznie w tak, w ładzie, tylko był właśnie...
W nieładzie był.
Oj, czekajcie, czekajcie, bo to chyba ważne sprawy.
O, pik, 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 pik. Dobra, no to zobacz, no.
Potrzymaj na chwilkę.
Także kochani, tak to wyglądało z tym odkurzaczem. Nie wiem jak u was, jak macie pieski. Nasze pieski się nie boją. Znaczy kukulek nie reaguje w ogóle, jemu jest to obojętne, ale Joszka jest tak, że gryzie po prostu rurę od odkurzacza. To jej zawsze mówimy, nie gryź, nie gryź, bo wiecie, nie chcemy, żeby gryzła. Odkurzacz jest to prawda stary, to już nie chodzi o estetykę odkurzacza, tylko chodzi o co? Chodzi o to, żeby sobie ząbków nie połamała, bo to jest bardzo twarde. Ona jak gryzie, to tak uch,
No bo ona jest wściekła na odkurzacz. Ona nie lubi takich rzeczy, nie lubi odkurzacza.
wściekła, tak. Mhm.
Jak już się do niej zbliżamy z tym odkurzaczem, wiecie, z tą rurą, to ona wtedy też atakuje i, i gryzie po prostu.
Mhm. Tak.
Także albo naj, też czasami po prostu odchodzi, ucieka sobie, nie? Żeby, żeby nie mieć.
Ucieka. Tak z kotami jest. Koty się znowu boją, uciekają, a...
Mhm. Także za chwilkę idziemy dalej jeszcze załatwiać sprawy służbowe, ale nie tylko.
Tak.
Dlatego chcemy Was zabrać właśnie do Grosika między innymi. Dawno nie byliśmy i z miłą chęcią zajrzymy, a akurat będziemy w pobliżu, więc, więc sobie wejdziemy, popatrzymy coś ciekawego.
Mhm.
No i co jeszcze? I w sumie to dzisiaj nie mamy większych już planów, tylko takie, wiecie, tam drobne jakieś...
Nie. Oby się nic nie zdarzyło takiego, że nie, takie niespodzianki, których my nie lubimy, czyli nie, niespodziewane niespodzianki.
Mhm. <laughs> No.
<laughs> Takie wiecie.
Mhm.
No. A tak, no to tak. Do Grosika, wiecie co, ja ten sklep tak polubiłem, że jeśli by ktoś był w Lipnie przejazdem, to niech się gdzieś zatrzyma i po prostu znajdzie sobie sklep Grosik.
Ech, koło przy... <coughs> Widzicie?
Koło przychodni na Kościuszki.
Koło przychodni, no.
No. To jest, on jest tak troszeczkę ukryty, bo tam jest y, przychodnia, później jest Polkorn, piekarnia i zaraz obok właśnie piekarni, tak w rogu.
Pie- piekarnia. Tak, on jest tak, tak w rogu. Taka, taka ost- ostatni sklep przed taką dużą ścianą w rogu.
Tak, tak. A tam mają naprawdę fajny asortyment, bo wiecie co?
Tak.
Jak obserwuję czasami ym, na stronach internetowych ym, sklepy jakieś tam, to widzę bardzo często, że mają ten sam właśnie towar, co w Grosiku, ale cenowo jest tak ogromna różnica, że aż się w głowie nie mieści, naprawdę. Tam mają i buty, i jakieś tam, nie wiem, tuniki, bluzki, spodnie też.
No klapeczki fajne kupowałaś. No.
Właśnie na przykład jakieś tam były klapki, czy, czy baleryny, czy buty, które w Grosiku kosztowały trzydzieści złotych, a w sklepie internetowym te same kosztują, nie wiem, osiemdziesiąt sto złotych.
No, jest kolosalna różnica.
Więc tak ogromna różnica, że, że naprawdę aż się dziwię. W każdym razie właśnie lubię tam zaglądać, bo <coughs> mnie też coś gardło y, szczypie.
Mhm.
Co jesz?
Ja właśnie muszę nawilżać.
<coughs> Kurczę, poczekaj, muszę się napić.
Małe co nieco. No, napij się. Także kochani, zbieramy się, bo czas nas goni. Przepraszamy, że dzisiaj tak jakoś szybciutko i poganiamy w tym momencie, w tym kawałeczku vloga oczywiście, bo dalej będzie pewno już spokojnie. Ale już Danusia się zaczyna ubierać i ja też, bo popatrzyliśmy na zegarek, a jest naprawdę późno. Do zobaczenia, do później. Dla Was to jest ułamek sekundy, dla nas kilka godzin.
No i mamy, tak jak mówiliśmy, przychodnie, Polkorn. No i tutaj właśnie w rogu jest ukryty ten nasz sklepik Grosik. Tu obok też Laila, Lumpex. Ale ja to powiem Wam, że ostatnio nie umiem nic szukać w lumpeksach. A my sobie tu idziemy. Zobaczcie, jakie ładne są różne. Tutaj też fajne.
Ładne rzeczy są.
No.
Tygrysek. Do wyboru, do koloru.
A, o tamtym mówisz, no.
Mhm, mhm.
No, to są ładne rzeczy, fajne. Z tej stali, wiecie.
Stali nierdzewnej.
Tak.
I tu można kupić i coś ze stali nierdzewnej, i buty, i kurtkę, i co.
Ale leciutkie. Fajne. Jaka cena tych butów? trzydzieści dziewięć złotych.
O.
Ale leciutkie.
Pokaż.
Jak piórko.
O, faktycznie.
No.
A jakie mięciutkie w środku.
No. To też na takim tutaj klinie małym. Leciutkie. Cena też trzydzieści dziewięć. I takie z misiakiem za dwadzieścia siedem, szare.
Trochę sportowych też mamy tutaj. Oczywiście ceny są naprawdę przystępne. Taki wielki motyl. <laughs> Tu też z misiaczkiem. Takie granatowe za dwadzieścia siedem.
Też fajne. Wygodne takie trzyma.
No. Takie klapeczki na platformie. I one kosztują trzydzieści dziewięć. Patrzcie, jakie fajne kurteczki dłuższe, takie już na wiosnę. Do rozmiaru sto, co ja mówię, pięć iks el, sto, <laughs> sto dwadzieścia osiem złotych. Kolory czarne, zielone, brązowe, takie właśnie śmietankowe, beżowe, także wszystkie kolory świata.
Ale leciutko. Mhm.
<laughs> Bardzo ładne te kurteczki, naprawdę.
Mhm.
Brązowe też ładne, zobaczcie.
I to nie są takie jak ciężkie, powiem tak.
O. No nie, to są już takie na, na wiosnę. Tu zobaczcie, takie krótkie, fajne też kurteczki za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczcie, jakie marynarki też ładne, takie dłuższe. Ja mam podobną z, w kolorze chyba szarym. To są takie beżowe. A cena? Jak, jak wygląda cenowo? Tu mamy cenę chyba w środku. sześćdziesiąt osiem złotych. Są jeszcze czarne, tu mamy takie kolorowe też. O, zobaczcie, jakie fajne koszule ze Snoopim.
Też był.
Takie oversize, dłuższe. Fajnie by wyglądały do leginsów albo do jakichś tam jeansów.
No.
Tu mamy też fajne spodnie beżowe.
Czy od razu spodnie do tego.
A koszule są w jakiej cenie? sześćdziesiąt siedem. No to tak jeszcze wiecie, fajnie, nie?
sześćdziesiąt siedem. Ale dosyć taka szeroka.
Chętnie bym przymierzyła, no bo ja lubię takie właśnie sweterki ładne.
I czy to jest jak? dwa iks el?
Ale kolory jakieś śliczne.
Jak fajne.
pięćdziesiąt dziewięć złotych takie swetereczki, pastelowe kolory.
Mhm.
No już wiosna wchodzi do sklepów. Już wiosennie się robi.
Chodzi wiosną do sklepów, tak. No ale to faktycznie jest fajne tutaj.
No, fajny, fajny ten Snoopy właśnie. Różnego rodzaju dżinsy mamy. Tu mamy fajny kolor taki jakby przetarty.
Tak, te przetarte najdroższe.
Nie, osiemdziesiąt pięć złotych one kosztują. Tutaj mamy bluzę, ale materiał nie. Akurat w tych bluzach nie za bardzo. sześćdziesiąt dziewięć, ale tak wiecie. Tu takie szerokie, proste dżinsy. Fajny kolor, taki granat fajny.
Mhm.
dziewięćdziesiąt pięć złotych. Też zobaczcie, fajne takie kurtko koszule jeansowe, ładny kolorek. Nie wiem, czy widać w kamerze, bo to jest taki ładny, błękitny kolor. W kamerze chyba troszkę inaczej to wygląda. Dresik też ładny, taka bluza biała z kwiatem.
O.
I do tego są spodnie takie, o, też.
Hmm.
Ciekawe, ile taki komplet kosztuje.
Tu coś połuskuje.
sto trzydzieści osiem złotych taki komplecik.
No, tu mamy troszkę dla panów też, a to dżinsy, a to bluzy.
Mhm. O, bluzy.
No, bluza fajna, taka zwykła.
Mhm. O.
Tu jakieś cienkie takie wiatróweczki, kurteczki za siedemdziesiąt dziewięć, bardzo cienkie.
Wiatróweczki, no.
Koszuleczki, koszulki po ile? To akurat dwadzieścia kosztuje. Ciekawe, czy to jest bawełna chociaż, nie?
Mhm.
Wydaje mi się, że może nie.
O. Mój kolor.
<laughs> No, fajna koszulka nawet.
Prawda?
Ale choć zobaczymy z ciekawości, jaki materiał, bo wydaje mi się, że może być nie za dobrze.
No, nie wiem, czy będzie przepuszczało powietrze.
Ona taka dosyć...
Zobaczymy.
Nie, jest koton.
Tak?
No.
O, no to, no to bardzo fajne jest.
Jest bawełnia, bawełna.
I w moim ulubionym kolorze.
No. Mhm. Tutaj też za, za dwadzieścia.
Niebieski lub taki błękitny. Hmm. O, tam ktoś ma podobną kurtkę do mnie.
Ojej. <laughs> Proszę pana.
Halo? Halo? Halo?
No, tu mamy też takie kurtko, bluzy fajne.
Mhm.
Dużo. O, to jest ładne, patrz. Ty lubisz las, to patrz. O.
O.
Fajna, nie? Za dwadzieścia.
No.
No, dobre ceny. Bardzo ładna koszulka.
Bardzo fajna. Za dwie dychy? Też chyba fajny materiał.
I do tego od razu porteczki, patrz, fajne masz za osiemdziesiąt dziewięć.
Mhm, bojóweczki.
Ale jakie miękkie są, jak dresowe.
O!
Nie? Fajne.
Wiesz co, to trzeba będzie częściej chyba przychodzić i kieszonki też takie same są.
No. Chociaż wydaje mi się, że już te akurat zostały ostatnie, bo to już są troszeczkę inne. Chociaż też fajne te z tyłu.
No też miękkie.
Ale no, patrz, tu też fajna bluzeczka.
O, tutaj.
Też ciekawa, nie?
Mhm. Fajne są bluzki, jaka data?
I w dobrych cenach. I tutaj też.
Nareszcie to starsza ode mnie.
Chicago. <laughs> Chicago. I tutaj mamy też dwie dychy.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy.
Fajne, nie?
Bardzo, bardzo.
Musisz napisać list do Mikołaja.
Tak, tak, żeby Mikołaj już wcześniej wiedział.
No.
No słuchajcie, no tą to bym, kurczę, przytulił.
Fajna.
Bo ja lubię taki błękitny i tą.
Ta też ładna. Ładne ma tutaj to.
No. Bo ta jest właściwie jeszcze lepsza niż tamto, cośmy oglądali.
Fajnie to wygląda. A jaki rocznik, Tomeczku, zobacz. Aż na, nawet, nawet, yy, no, od ciebie widzisz starsza ta bluzeczka.
Hmm, o, no nie. Nawet ode mnie starsza, no i bardzo dobrze. Zobaczyć, co w
Dużo tu jest też bielizny, wiecie, takiej ładnej, naprawdę. Można coś wybrać sobie. Bardziej usztywnione i takie też miękkie, także jest duży wybór, bardzo duży.
Mhm.
Co wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem.
To wam powiem.
Zimno.
Zimno.
Zimno mi jest po prostu tak zimno. Ja siedzę tutaj z wami pod kocykiem. Słuchajcie, bo mi tak ręce zmarzły.
Tak, tak. No zimne masz rączki. Zimne, zimne, zimne.
Teraz, ale fakt jest taki, że dopiero teraz włączyłam grzejnik, bo tak to cały dzień było, wiecie, wyłączone.
O,
A teraz już odkręciłam, także będzie nam grzało.
zimne, potwierdzam, zimne rączki.
Dziewczyny też, to znaczy Kajusi włączyłam grzejnik, jeszcze Kinia powinna sobie włączyć, tylko Kinia tam chyba, wydaje mi się, że albo się uczy, albo yy, nie, albo z Julką gada.
I tak się trzymamy. Usnęła sobie chwilkę. A, tylko. A ja wydoiłem cały dar Pomorza.
Uuu, ja też muszę sobie zrobić. Zrobimy sobie zaraz herbatkę, nie?
W ogóle herbatkę sobie zrobimy.
Pra- prawda, Tadeusz?
Wszystko wydoiłem. Prawda. A tu jest przepyszna cytrynka.
Co on pokazuje w ogóle?
Co ona do niego mówi, Tadeusz?
No. Znaczy wiesz, ja nie reaguję, bo miło Mietek jestem, nie?
A, no dobrze.
Także posypią się komentarze. Cześć Mietek. A moja ulubiona szklaneczka, jakby ktoś nie wiedział, to była ta szklaneczka.
Ale zobaczcie, ona już jest taka wypłowiała.
No wypłowiała się trochę zrobiła.
A to oznacza, Tomeczku, jedno.
Że trzeba koniecznie jechać gdzie? Do Gdyni, do Gdyni, do Gdyni, do Gdyni.
Pokubeczek nowy.
Po kubeczek nowy. No taka się wypłowiała zrobiła, nie wiem dlaczego. Nie była... My myliśmy ją w, w tym?
Hmm.
W zmywarce?
Zdarzyło się.
Aha.
A chyba nie powinna właśnie, dlatego. Ze- zepsuliśmy kubeczek.
Ale szybko tutaj się zrobiło. Mhm.
A ja jeszcze coś zepsułam dzisiaj. Zepsułam Kaju, znaczy dzisiaj, no dzisiaj chyba. Zepsułam Kajusi termos do szkoły, w którym nosiła herbatkę.
O.
I dzisiaj zaparzyłam rano herbatę do szkoły i patrzę, a on normalnie leci.
No.
Także do wyrzucenia.
Zmywara rozszczelniła.
Zepsułam, zepsułam, bo chyba dałam do zmywarki. Tak wiecie, czasami się wkłada wszystko do zmywary i potem tak jest.
Hmm.
W każdym razie poszłam do Pepco dzisiaj. Kupiłam jej nowy termosik, taki e, z małą mi z Muminków, także też fajny. Ciekawe nawet, czy nie będzie lepszy.
Może być nawet i lepszy.
Bo tak jest fajnie otwierany, tam ma też blokadę, żeby się sam w plecaku nie otworzył, więc może będzie nawet i lepszy.
Mhm.
Zobaczymy.
Mhm.
Kingi, Kinga jeszcze ma z zeszłego roku, także jej służy. Póki co jeszcze mamusia nie zepsuła, <laughs> także, także jeszcze ma sprawny.
Tak.
A, no, a Kajusia ma teraz nowy, zobaczymy. Może się okazać, że właśnie będzie nawet i bardziej mm, funkcjonalny i taki, wiecie, łatwiejszy w, w obsłudze.
Mhm.
Co, co prawda tamten nie był <laughs> jakiś skomplikowany w obsłudze, ale tam było dużo takich elementów do rozkręcania.
Mhm.
Tutaj tego nie ma, więc może będzie łatwiej.
Tak, tak.
Taki, tacy zmęczeni wróciliśmy z miasta, wiecie?
Trzeba bardzo uważać. Troszkę zmęczeni wróciliśmy, ale pozałatwialiśmy wszystko.
Tak, i to jest najważniejsze, że to, co mieliśmy pozałatwiać, pozałatwialiśmy.
Fajnie.
Jeszcze w najbliższych dniach też nas czeka, ale z kolei bardziej też Josza chce wyjść chyba.
O. Tak. Kochani, zaraz przyjdę.
Dobrze. Będziemy czekać cierpliwie, Tomeczku.
Będziemy czekać. Beze mnie proszę nic nie mówić.
Bez ciebie w ogóle wyłączę tą kamerę, nie będę nic nagrywała. No, także w najbliższych dniach też się wybieramy jeszcze do urzędów z kolei. No, a te urzędowe sprawy to wiadomo, że niekoniecznie są przyjemne, no ale jak trzeba, to, to trzeba. Także dużo różnych rzeczy do pozałatwiania. Obiadek mieliśmy bardzo pyszny, bo dzisiaj mieliśmy spaghetti. Zjedliśmy sobie we troje. Kajusia miała dzisiaj biały barszcz. Sobie zażyczyła, więc zjadła z makaronem.
Barszczyk biały.
No, a jutro jeszcze nie wiemy, co, co, co wymyślimy.
Jutro nie mamy pomysłu. Jutro, wiesz co myślę, kochanie moje? Że jutro możemy sobie zjeść te placuszki. Dla dziewczyn coś wymyślisz, a my mamy placuszki jeszcze, takie pyszne placuszki, mniam, mniam, mniam.
Aha.
Bo mamy, kiedyś wam o nich mówiliśmy, że tam raz na jakiś czas kupujemy w, w chłodni, chłodnia Rum to się nazywa.
Tak.
I to jest taka sieciówka w ogóle, mrożonek. No i właśnie mamy w zamrażarce takie placki ziemniaczane, tak wiecie, na czarną godzinę, jak to się mówi.
Mhm.
I faktycznie może jutro sobie je po prostu wyjmiemy, podsmażymy albo upieczemy w piekarniku, zobaczymy.
Tak. Tak.
A jak lubicie jeść placki ziemniaczane? Bo ja na przykład lubię...
No świeże.
Ale nie, bo niektórzy lubią na przykład z cukrem.
A, o to chodzi.
Ja z kolei lubię na przykład ze śmietaną, taką kwaśną.
Lubisz ze śmietaną placuszki?
No.
A ja właśnie nie.
A ty w ogóle...
Znaczy zjem oczywiście, jakby mi ktoś...
Bo ty chyba niczego sobie nie dodajesz, nie? Tak ogólnie.
Nie, nie, nie. Ja wolę tak po prostu prosto z patelni, chrupiące, fajne, bo ewentualnie sobie troszeczkę soli. O, też nie za dużo.
Soli?
Tak.
O nie, to nie, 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 nie.
Nie? Kiedyś dawałem soli i pieprzu. Ale teraz wiesz, no, no muszę uważać na siebie i, i tak nie, nie daję ostro, ale wiecie, na przykład placki ziemniaczane, czy mój tata robił, ale najczęściej mój tata robił placki ziemniaczane, to ja sobie jeszcze dodawałem troszeczkę pieprzu na placek i trochę soli.
Nie, ja nie. Chyba Josza teraz chce wejść. To potrzymaj, to ja pójdę ją wpuszczę.
Nie, ja pójdę.
No mogę iść.
Tak? No to proszę bardzo. Proszę bardzo, zostawiasz.
Placuszki. Ja jak byłam em, mniejsza, to nie lubiłam placuszków ziemniaczanych, ale jak moja mama robiła, to, robił, to um, u nas się jadało z cukrem.
A. O, jak fajnie.
Dopiero później, e, ja ci będę do ucha mówiła, dopiero później e, odkryłam, że takie placki ziemniaczane można przecież jeść na inne sposoby, z jakimś tam em, sosem czosnkowym, czy, czy nie wiem, jakimś tam innym jeszcze.
No, no. No pewno.
W każdym razie ja polubiłam też z śmietaną kwaśną.
Ja jadłem placek po węgiersku.
Hmm.
A wiecie, jak się Danusia tak z tyłu nawet przytula, ale nie dokładnie, nie do końca, tak jak przed chwilą, policzek do policzka, to mnie tak dobrze jest, że ja odjeżdżam. Tak sobie pozwalam na taką prywatę.
Aha.
Nie, naprawdę, wiecie, o, o tak, tak po prostu mi się coś dzieje i stają się ciężkie, twój portfel staje się lekki.
Twoje oczy stają się ciemne. Herbata.
<laughs> To był dopiero y, numer z niego. No. A to był Kaszpirowski. Mówię o Kaszpirowskim. No. Ciekawe, czy teraz by jego numer przeszedł. Adin, dwa, trzy. Twoje oczy stają się ciężkie. Niezły numer. Ale nie, nie, o plackach, nie o Kaszpirowskim. Kochani, mm, ja placki jadłem po węgiersku, mm, które mi bardzo smakowały. To po pierwsze, taki placek zjadłem y, w moim rodzinnym Krakowie na ulicy mm, na Basztowej, przy placu, na Starym Kleparzu.
Może masażyk?
Nie, bo odjadę, tak. To znaczy chciałbym, ale zaraz odjadę.
Ty jesteś taki placuszek, kochany.
No, tu też jesteś mój placuszek.
Już wróciłam i szybko pod kocyk, szybko. Rura.
Nie wiem dlaczego, ale Danusia jak się tak do mnie przytuli, wiecie, nawet prywatnie już poza kamerami, nie oglądamy coś i się do mnie przytuli, coś mi tutaj powie, albo tak mi policzek przyłoży do policzka, to możecie się śmiać, ale ja odpływam. Nie wiem, czemu tak się dzieje.
A podobno my się tylko przytulamy na pokaz, Tomeczku.
A no tak!
Przed kamerą, a później to już nie.
A później się chlastamy po mordzie.
<laughs> No ale tak niektórzy twierdzili, nie?
No, o, no, dziękujemy, dziękujemy. Dużo zabawy nam daliście. Wszystko na pokaz, tak jest.
Tak jest.
A co do placków jeszcze chciałem powiedzieć. To jadłem właśnie na Starym Kleparzu. Był taki mały lokal. Później nagle się zamknął, nie wiem dlaczego. Został zlikwidowany, zamknął. Ale tam jadłem bardzo pysznego placka po węgiersku.
O, proszę.
I drugi placek po węgiersku. Tam jest. O, my lubimy ją podglądać. To wiecie, jadłem w Krynicy Zdrój.
Mhm.
Jak byłem z moją mamą, bo był taki czas, że ja z mamą wyjeżdżałem
Mhm.
za Kraków, a najczęściej właśnie do Krynicy chyba ze sześć razy byłem, to jadłem placek po węgiersku. Coś pysznego, ojej. I ten gulasz i ten sosik był tak fajnie doprawiony. I ten placek był taki duży i tak na wpół.
Mhm. A wiesz, że ja chyba nie jadłam tak po węgiersku.
Oj, powiem ci, że pysznie.
No.
I wtedy nie dodawałem ani soli, ani pieprzu, bo już było tak...
Aczkolwiek widziałam w karcie, jak byłam w, kiedyś w takim barze Miś. We Włocławku jest taki bar Miś.
Mm, barmiś.
Niby na stary styl. No to faktycznie w karcie tam było e, taki placek po, po węgiersku, ale ja coś tam innego brałam zawsze, także nie, nie skusiłam się.
Ale, ale dobre, dobre, dobre. Dobry taki placek jest.
Pla- ja w ogóle lubię placki. E, bardzo polubiłam placki ziemniaczane też. Tak jak mm, byłam młodsza, to niekoniecznie, a teraz to już jak najbardziej. Także patrzcie, co ona tam cały czas <laughs> siedzi tutaj.
Nasza, nasza gwiazda.
To jest gwiazda internetu.
I zobaczcie, my, ona ma takie usposobienie, bo kukulek jest gdzieś tam sobie łazi.
Piękność. On, ja słyszę, że on tam na legowisku za fotelem leży i, yy, i liże sobie tą swoją zabaweczkę.
O, o, coś mnie tutaj po uchu teraz. Jest ucho, jest ucho. O, ucho było tak wywąchane.
Puśka.
Ucho mam mokre teraz.
Taka piękna jesteś.
Bo kukulek jest prawie jak kot. Właściwie. On chodzi swoimi drogami i właśnie gdzieś tam sobie jest, potrzebuje, to przychodzi do nas.
Ja muszę się troszkę do niej przesunąć, to ona sobie ustanie na mnie trochę.
Tak, tak. O, o.
O, proszę, będzie bliżej.
Mamy, proszę, mamy wyjątkowego gościa, taki tytuł dam. Wyjątkowy gość na vlogu.
<laughs> Ale to... Ten gość, ale on się coś tak speszył chyba.
Speszyła. Speszył się gość, no.
Proszę pani.
Halo?
Przepraszam.
Trochę się speszyła dziewczynka.
Jesteś taka, tak?
No.
No, wąchamy się.
No, wąchamy się tak. Co jemy, co jedliśmy, prawda? Szuszeczku? No, a łóżko będziemy, a będziemy się całować tutaj na wizji? No nie wiem.
No tak nie. Widzisz, jak ci dzisiaj te kobiety oblegają, Tomeczku?
Bardzo. Jestem w ogóle tak rozchwytywany jestem.
Rozchwytywany, prawda?
Także co do jedzenia chcieliśmy wam powiedzieć. A, jeszcze wam coś powiem, że gdybym mieszkał w Gdyni, tylko zapomniałem ulicy, jest tam super bar mleczny, słoneczny, bar mleczny.
Tak. Słoneczny, no to na Władysława czwartego.
O, na Władysława czwartego. Jeśli ktoś będzie, niech sobie poszuka.
Mhm.
Przepyszne jedzenie.
Ale wiesz co? <clears throat> Jak byliśmy w barach mlecznych w Gdańsku, to tam też były pyszne jedzonka.
Tak, też. W tym pierwszym byliśmy raz i
W tym y, najpierw byliśmy w jednym, bo takie dwa obok są siebie.
obok siebie, tak.
I najpierw byliśmy w jednym, y, to była strasznie długa kolejka w ogóle.
Tak. I, i, i jakoś tak dziwnie było.
A, mhm. A później kolejnego dnia poszliśmy do drugiego, tego obok baru mlecznego i tam również pyszne jedzoneczko.
Mm.
Ojej.
Mm, trochę się krępuje kamerki.
Taka jestem śpiąca, coś taka, ojej, ciuś.
Tako śpiąca jestem, no.
Mm.
A warto mówić dużo do psów.
Mm.
Oj, mówię wam, warto, warto.
Mm.
Wszystko rozumieją.
Mm.
Prawda, Szyszuszeczku? No. Szuszu, szuszuszunio.
Bardzo grzeczna jesteś, tak?
Szyszuszek, tak.
Ojej, teraz jest taka właśnie pora, bo ona nie zawsze jest taka, wiecie, że ona, że przyjdzie, że jest taka przytulaśna i, i w ogóle miła, taka grzeczna.
Tak, tak. No nie zawsze. Mhm.
Czasami ma takie głupawki, że po prostu tutaj cały dom do góry nogami.
Tak. I tak robię.
<laughs> Poduszki z kanap poprzewracane, legowiska gdzieś w ogóle po kątach po, porozrzucane.
Wszystko. Chyba ją zawstydziłaś.
Takie ma, takie ma po prostu chwile głupawek, ale no teraz taki ma akurat y, chęć na mizianki.
Chyba za... Tak, tak.
O, przyszła się przytula, pomiziamy, a jak się Kinga jej tak uszy kręci, tak wiecie, mizio, mizianki, mizianki i uch, uchem takiej kręci, no to już po prostu jest, oj, odpływ.
Odlatuje, tak. A my się śmiejemy, że mamy Dobermana, bo jej uszy tak stoją.
No. Ojejciuś, no dobrze. Akurat teraz, kiedy nagrywamy, to jest pora na przytulaśne takie, tak?
Borderek. Na przytulaśny, tak. Hmm.
<laughs> No jest wspaniale, no.
Musisz uważać, Szyszuszku, bo tam jakiś kawaler cię wypatrzy.
<laughs>
No, będzie łapką tak robił. W rogu. Inny borderek.
Tak.
No, ale bordery są prze, przemądre psy.
Przemądre takie.
Oj, bardzo mądre psy. Wrażliwe, bardzo mądre. Szybko się uczą, zapamiętują dużo. Wiecie, było tak, że na początku, że zaczęliśmy w ogóle razem mieszkać i ja nie chciałem, żeby ona z ogrodu przynosiła taką brudną z ziemi piłeczkę do domu. I kilka razy powiedziałem, nie wolno, Joluszka, nie wolno, nie wolno zostać.
Mhm, tak. No bo nie lubimy tego, no. O, już słucha, zaraz, co ty mówisz, no?
O, o, no, no już, nie, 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 do, nie do ciebie.
Co ty jej opowiadasz? Co on ci mówi, widzisz?
I wiecie, kilka razy tak powtórzyłem i później za każdym razem tą piłeczkę brała do, do pyszczka już, i już z nami, no, z nami już szła po prostu do drzwi.
No. Zapadła się. O, klocuszek.
Otworzyłem drzwi, popatrzyła na mnie, ja nic nie powiedziałem, piłeczkę wypluła i już. No, a teraz jest tutaj.
Na moich kolanach sobie leży.
Tak.
Pyszczek na stole.
No jest bardzo urodziwa. Ja ją kiedyś zobaczyłem pierwszy raz na zdjęciu i powiedziałem, że jest bardzo śliczna dziewczyna.
Tak.
No.
I tak sobie ten. Najzabawniejsze jest, wiecie kiedy? Najzabawniejsze jest wtedy, jak na przykład coś jemy, zjedliśmy i ona ma taką samą pozę i czeka, my się z Danusią śmiejemy, że ona już czeka na jajeczniczkę na talerzyku i zawiedziona jest.
Mhm.
Gdzie jest talerzyk i gdzie jajeczniczka albo, albo gulasik.
<laughs> No niestety ma, ma taki um, apetyt, że po prostu
Odchodzimy, ona uszy po sobie. No. No, jakbyśmy chcieli, to moglibyśmy jej zrobić krzywdę, po prostu zaspokajając jej żądze jedzeniowe.
no,
Byłaby bardzo mm, gruba.
bo, bo kukulek mógłby mieć na misce przez cały dzień i kiedy jest głodny, to by podszedł sobie skubnął.
Tak, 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 ale ona nie.
A ona nie, ona po prostu, wiecie, do przesady, no.
Jak macie psy, to dajcie znać. Czy też tak macie, bo cały czas.
Jedne psy są... Sonia też tak ma jak Kuki, że Sonia tylko może mieć cały dzień na talerzu, na miseczce jedzonko, a, a dopiero zje jak jej się zachce.
Mhm. No tak. Bo mama jej tam daje, nie?
No tak, tak. A właśnie Josza jest taka, że po prostu ile by, nie, by jej nie, nie dać, nie nasypać, to wszystko zje.
Mhm. Ja dzisiaj mamy vloga zróżnicowanego. Bo mówimy dzisiaj o jedzeniu i o pieskach.
Tak, dzisiaj taki będzie szalony troszeczkę. Mhm.
Ale wiecie, to na tym też i vlogowanie polega, bo my chyba rzadko kiedy poświęcamy całego vloga, żeby był jeden temat.
Czasami się zdarza, nie? Czasami jest poważnie bardzo, czasami tak zupełnie, tak, czasami zupełnie właśnie tak na luzie, a czasami takie zróżnicowanie.
Tak, tak, poważnie. A czasami przegadankowo, przegadankowo. Bo takie są, takie, taka nat- natura vloga jest.
Mhm. Ona leży u mnie tutaj na kolanach, wiecie?
Nie, nie zawsze poruszamy. Tak, nie ciężko ci?
Nie, bo jak się rozłożyła, wiesz, całym ciałem tutaj na, na kolanach, tak.
A, równomiernie. Mm.
Najgorzej jak ona tak, wiecie, wejdzie na, na nogi swoimi łapkami, to wtedy faktycznie uciska, bo to i, i bardzo często wtedy mam też siniaki na nogach, na udach.
Mhm.
Ale jak tak się położyła, to nie, to tak jakbym,
Ale faktycznie wtedy tak wygląda, by się ktoś uderzył.
no, no, kiedyś miałam faktycznie takie duże sinior, siniory od łapek Joszy.
No.
Ale to nic, mi to nie przeszkadza. Teraz sobie leży, nie czuć jej w ogóle, jakby leżał kocyk sobie tylko. Także.
Tak czy siak warto mieć psa. A najlepiej dwa.
Ojejku. Tak, pewnie, że tak.
Bo pies się wtedy nie nudzi.
No.
Mam nadzieję, że nie będzie, nie będzie drapał teraz w drzwi.
Kukulek, bo teraz on poszedł do, do, sie, do sieni, do przedpokoju.
No. Do sieni. No do sieni, do przedpokoju.
Też różnie, no. Być może, że będzie chciał wyjść, ale nie, chyba wraca. Od tygodnia albo od dwóch mam spokój, że w nocy nie chcą wychodzić psiaki, nie?
No.
Bo to jest najgorsze.
No ja je zawsze jeszcze na, na koniec puszczam, ale to też nie jest tak.
Ale to nie, zaw- nie, to nie zawsze działa, wiecie, mimo że się wypuszcza je późnym wieczorem i nie daje się późnym wieczorem już jeść ani tam pić, to i tak zdarza się, że pieski chcą po prostu w nocy wyjść o pierwszej czy o trzeciej.
Zatrzymam się. Gdzie kukuleczek? Co, kukuleczku?
Mhm.
Kukuleczek nas tutaj podsłuchuje.
A Joszka ciebie słucha.
A Joszka mnie słucha.
O. Mhm.
O.
Mhm.
No i tak nieraz jest tak samo, jak ja sobie na chwilę drzwi uchylę i chcę puścić chmurkę.
Mhm.
To tak samo. Kładzie mi po prostu swoją mordkę na moich stopach.
Mhm.
Ja mam odkryte takie laczki i ona sobie tak położy i grzeje mi palce.
No. <coughs>
No. A kiedyś było tak, że ze mną spała całą noc.
Tak. W ogóle wiesz co, kiedyś ona na początku, jak tutaj u nas zamieszkała, to yy, <laughs> wchodziła do łóżka.
Mhm.
Znaczy w ogóle Kinia chciała ją przyzwyczaić, żeby spała u niej.
Aha.
Ale no pies sobie, nie, nie dało się.
Nie dało się.
Pies sobie sam wybrał gdzie, co i jak.
Mhm.
I zaczęła po prostu przychodzić tutaj do mnie do łóżka. I najgorsze było to, że ona chciała spać przy, przy głowie po prostu. I przez pewien czas spała z Kingą i właśnie z, przy głowie Kini, dosłownie, nad głową Kingi. Później tutaj próbowała ze mną, ale w końcu, ale w końcu się odzwyczaiła i, i bardzo rzadko nam wskakuje do łóżka, nie?
A już z tobą to pamiętam, tak. Mm, no, wyjątkowo.
Bardzo rzadko. Jak wskoczy, to wiecie, poleży chwilę i, ze... i to też w nogach, tak?
W nogach, w nogach.
W nogach i poleży chwilę. No. Mieliśmy gościa, chwilkę posiedzieliśmy, no w zasadzie nawet godzinkę chyba tam zleciała.
Tak. No, godzinkę. Także przepraszamy, kochani, ale to było niezaplanowane, bo była mama u nas i było fajnie, pogadaliśmy sobie, posiedzieliśmy i, i tak czas leci.
No. Tak.
A jest osiemnasta.
Tak, także przepraszamy za opóźnionego dzisiaj vlogasa. Życzymy Wam przyjemnego wieczorku.
Przyjemnego wieczorku, fajnego humorku, jak to będziecie oglądać. Mam nadzieję, że się Wam będzie podobała nasza, nasza gadanina.
No dzisiaj tak na luzie bardziej. Słuchajcie, a jeszcze chciałam tak na koniec dosłownie bardzo Wam podziękować za przemiłe komentarze. Bardzo nam jest naprawdę ciepło na serduchu, jak nam piszecie tak przemiłe, przekochane rzeczy. Także wielkie, wielkie dzięki Wam za to. Ściskamy, przesyłamy moc dobrej energii, dużo buziaków i oczywiście widzimy się jutro.
Jutro od samego rana. Pa. I ten paluszek dzisiaj, a nie, dzisiaj, dzisiaj tak.
Pa, pa. Dobranoc. <laughs>